Cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Karolina, a to jest filmik z takiej mojej małej serii Kartka w trzydzieści minut. Zapraszam Was oczywiście do wspólnego tworzenia. Do wykonania mojej kartki użyję folderu do embossingu w takie śliczne zimowe gwiazdeczki. Będę potrzebowała też odrobinkę sizalu, kosteczki dystansowe, ale takie bardzo cienkie, bo to ma być kartka do koperty. Będę też używała papierów, oczywiście. <laughs> I są to papiery od Kasi, która udostępniła właśnie taką, stworzyła samodzielnie te papiery i udostępniła do darmowego pobrania dla wszystkich chętnych. Ja sobie je pobrałam i będę je tutaj właśnie dzisiaj wykorzystywać, a dokładniej będę wykorzystywać taki wianuszek i dwie, dwa kwiaty poisencji. I to będzie dosłownie wszystko i z tego stworzę swoją kartkę. Więc jeżeli ktoś chciałby tworzyć, to te papiery są chyba do pobrania jeszcze, więc oczywiście możecie stworzyć dokładnie taką samą lub bardzo, bardzo podobną karteczkę. Będę też używała no, jakichś, jakichś napisów świątecznych. Mam też zielone tusze, bo chciałabym ten sisal troszeczkę pofarbować na zielono. No i oczywiście kartkę, z której zrobię bazę. U mnie to jest dwieście pięćdziesiąt kolor kopii. Dzisiaj dla odmiany będzie to kartka D L K, bo ostatnio robiłam dwa razy kartkę w kształcie kwadratu, więc dziś coś innego. Więc przycinam sobie. Ja D L-ki robię w formacie dwadzieścia i pół na dziesięć i pół, bo tak jest mi najwygodniej przyciąć ten papier. A poza tym tą resztkę, która zostaje, ja sobie też wykorzystuję, bo ona fajnie właśnie idealnie się wpasuje jako kolejny, kolejny panel po prostu na tej kartce. Moją bazę mam już gotową. Teraz będę sobie właśnie przymierzać, czy nie jest tutaj za szeroko albo za wąsko, właśnie jeżeli chodzi o ten skrawek papieru. Właśnie go będę sobie tutaj embosować, ale pod spód będę chciała dać też jakiś papier skrapowy, więc jeszcze najpierw może przytnę ten papier, a później się zastanowię, czy nie przyciąć jeszcze odrobinkę właśnie tego białego, tej białej kartki. No i tak myślałam, żeby dać tutaj ten całkiem taki jasny papier, ale później pomyślałam sobie, że chyba wykorzystam jednak tą część z tymi czerwonymi kwiatami, bo będę miała też na wianuszku te czerwone poisencje, więc żeby mi tutaj się to wszystko ładnie zgrywało i ładnie się komponowało, no to chyba sobie wykorzystam właśnie tą część.
No wiadomo, że to i tak będzie po części zakryte i nie będzie tego bardzo widać, ale jakiś tam fragment będzie odrobinkę przynajmniej widoczny. Jedyne, co nie podoba mi się w tych papierach, bo generalnie one są przepiękne i na pewno jeszcze będę tworzyć, nie wiem czy w tym roku, właśnie kartki z nich, nie wiem czy zdążę, ale na pewno jeszcze będę ich używała w kolejnych latach. Jedyne, jedyne co, to muszę się właśnie jeszcze po, posprawdzać, czy da się drukować bez marginesu, bo te mm, papiery mają taki dość szeroki margines i jak się obetnie z jednej i z drugiej strony tą białą kartkę, no to wychodzi tak, no wiecie, o chyba centymetr mniej tego papieru, więc no to jest dużo. Zwłaszcza jak chce się okleić tak z taką małą rameczką, tylko białą, no to wtedy gdzieś tam brakuje tych kilku milimetrów. Ale być może to są ustawienia drukarki. No nie wiem, właśnie będę musiała to sobie jeszcze posprawdzać, czy da się jakoś ten margines usunąć. No bo właśnie, tak jak widzicie, tutaj mam taką bardzo delikatną rameczkę, no a ta druga część, która mi została, no ona już jest mniejsza i no i ten tył już na przykład mi się nie podoba, jak on jest oklejony, bo mi tych dwóch milimetrów dosłownie tam brakuje. No ale może to jest tylko, wiecie, jakiś, jakaś moja taka, taki mój wymysł. Być może inne osoby tego nie widzą, może nie, nikt tak naprawdę nie zwraca na to uwagi. No ja zwracam i ja widzę, więc mi to przeszkadza. No ale to właśnie chyba jest kwestia po prostu może jeszcze dopracowania jakoś ustawień tych drukarki. Ja tą drukarkę mam dosłownie kilka dni dopiero, więc będę sobie próbowała, czy da się jeszcze jakoś to pozmieniać. No i tutaj, tak jak widzicie, próbuję sobie jakoś dopasować te papiery. Na początku chciałam, żeby te, ta część dekoracyjna była na dole, ale są tam te takie banieczki. No i stwierdziłam, że lepiej będzie wyglądać, jak one będą wisiały od góry, niż jak będą od dołu. Więc postanowiłam, że jednak ten papier skrapowy, właśnie tą dekoracyjną część przykleję sobie na górze mojej kartki. No więc przyklejam sobie, oklejam sobie tutaj tył i przód karteczki. Środek zostawiam na razie pusty, bo prawdopodobnie będę tam drukowała życzenia. I to sobie zrobię już po prostu poza kamerą. O, tutaj widzę, że u góry na papierze miałam napisaną, bo robiłam testy i mam napisane, jaki to jest papier i jak długo się drukowało.
Bo jest różnica, jeżeli w ustawieniach drukarki damy sobie na przykład zwykły papier, a damy sobie papier fotograficzny, albo na przykład to był akurat chyba premium glossy, coś takiego. I on drukował się no, praktycznie dwa razy dłużej niż taka zwykła kartka. No ale przynajmniej jest ładniej wydrukowane i nie widać żadnych takich rys. Mm, także no, coś za coś. No i dobra, moja kartka oklejona, więc teraz docinam sobie odrobinkę tą kartkę bazową i będę ją przez ten folder właśnie przepuszczać. Zastanawiam się, jak to zrobić, bo oczywiście cały folder mi tutaj nie obejmie tej kartki, więc będę musiała jakoś to podzielić. Ja zrobię to chyba sobie tak, że od właśnie od jednej strony do połowy kartki sobie najpierw przepuszczę, a później odwrócę i zrobię tak samo znowu do połowy kartki, żeby to łączenie wyszło mi na środku, bo wtedy ta dekoracja, ten wianuszek, który chcę tam dać na środek, on mi właśnie zakryje to łączenie i tam nie będzie nic widać. Wszystko będzie elegancko, tak jakby to był jeden ciąg papieru. Myślałam też, że gdybym właśnie robiła to z dwóch kawałków, to zrobiłabym tak samo i po prostu skleiła na środku taśmą te dwa osobne kawałki, ale widzę, że dam radę to zrobić z jednego arkusza, więc nawet prościej, nic tam nie muszę kleić. Przygotowałam sobie taśmę, ale tak jak widzicie, nie będę jej tutaj używać, bo nie będzie mi jednak ona potrzebna. Tutaj zostawiam na chwilę kamerę i idę zamknąć drzwi, bo moja córka śpi, a ta maszynka głośno trzeszczy i boję się, że ją obudzę, a nie chciałabym tego, bo chciałabym nagrać do końca ten filmik. Mam nadzieję, że wyrobię się w ogóle w pół godziny, ale to jest naprawdę prosta karteczka. Tutaj nie będzie jakiejś wielkiej dekoracji, ale wydaje mi się, że i tak będzie fajna, dzięki temu, że właśnie jest wykorzystany ten folder, który tutaj bardzo ładnie, bardzo ładne po prostu te gwiazdeczki są i on tutaj taki no, nada fajny klimacik zimowy i będzie bardzo ładnie. I nie trzeba wiele. Oczywiście można byłoby to podnieść na dystansie jakimś, dodać też na przykład kwiaty z bawełny, czy z foamiranu, czy z papieru i byłaby piękna karteczka do pudełka. No ale właśnie ja chcę zrobić taką szybką, więc ona będzie do koperty i, kle-, i dlatego kleję wszystko na płasko. Jedyne co będę podklejała Na takich mm, milimetrowych piankach, no to, to są te kwiatuszki, ale to za chwileczkę dopiero zobaczycie, jak już będę to przyklejała. A w ogóle to napiszcie mi w komentarzu, czy widzieliście już poprzednie filmiki z tej serii i czy Wam się one podobały, bo jestem bardzo ciekawa, czy ktoś skorzysta z tych moich pomysłów, inspiracji. Bardzo bym chciała, żeby tak było, bo to jest zawsze takie fajne i miłe, jak ktoś wykorzystuje inspirację i jak gdzieś tam widać, że to, co robię, ma jakiś sens, jest jakiś odzew w stosunku do tego. A teraz ja już sobie farbuję tutaj ten mój sizal. Używam do tego dwóch kolorów zielonego tuszu. W sumie mogłam dać też biały, ale jakoś tak wydawało mi się, że ten zielony będzie taki fajniejszy. Więc w sumie teraz myślę, że to był całkiem dobry pomysł. A nie trzeba tak naprawdę wiele, wystarczy odrobinkę tego sizalu i właśnie farba, albo tusz, albo... Nie no, chyba farba albo tusz. <laughs> Chyba nie wiem, czy można czymś jeszcze to pofarbować. Może jakimiś kredkami, no ale, no ale to już mniejsza z tym. Chwila czasu i już mamy taki fajny kolorek. Gdzieś tam jeszcze gdzieniegdzie przebija ten biały sizal, ale to myślę, że w niczym nie przeszkadza. Wręcz przeciwnie, sprawia, że to jest jeszcze takie troszeczkę ciekawsze. W sumie tak myślę, że mogłam go dać troszkę więcej, bo <laughs> nie za bardzo mam jak tutaj ułożyć to nawet w dłoniach, jak to uformować, bo jest tego naprawdę malutko. No ale ostatecznie zrobiłam to tak, że przykleiłam to do spodu wianuszka, a później wianek już przykleiłam sobie do kartki i mam nadzieję, że to wszystko będzie się tutaj elegancko trzymało. W tym miejscu zapraszam Was też do zasubskrybowania tego kanału. Jest część osób, które widzę, że ogląda te filmy, ale nie są subskrybentami, więc bardzo Was proszę i zachęcam, kliknijcie sobie tą właśnie subskrypcję, będzie mi, mi będzie bardzo miło. YouTube będzie też widział, że ten kanał rośnie, że on się podoba i będzie mógł te filmiki promować i wysyłać gdzieś tam dalej w świat. I ja bym chciała, żeby ten kanał właśnie się rozwijał, żeby coraz więcej osób tutaj przychodziło, oglądało te filmy, więc naprawdę będę wdzięczna za każdą taką Waszą reakcję, także za każdy komentarz, no i oczywiście łapkę w górę, to już um, powtarzam do znudzenia, ale naprawdę jest to dla mnie bardzo ważne i bardzo Będzie mi miło, jeżeli zostawicie tutaj po sobie jakiś ślad. A wracając do kartki, to jak widzicie, przykleiłam właśnie wianuszek. Muszę tutaj trochę się z nim pomocować, aby ten klej przez ten sizal załapał i żeby to się wszystko tutaj elegancko trzymało. Teraz będę przyklejała kwiatuszki. Wyginam je sobie delikatnie, żeby nadać im taki delikatny, trójwymiarowy kształt. No i będę je przyklejała właśnie na tych piankach, kosteczkach dystansowych. Naprawdę delikatny dystans, nic tutaj w tej kartce tak jakby nie zmieni, ona nadal się zmieści do koperty, ale odbiór będzie dużo ciekawszy. I jak będziecie widzieli, ja starałam się tutaj też jeszcze tą resztkę tych, tego sizalu tutaj gdzieś wkomponować, ale on mi tak uciekał i już nie chciał się tutaj zupełnie trzymać. Ostatecznie praktycznie tego nie widać. No, trochę się tutaj z tym pomęczyłam, a efekt jest marny. <laughs> Ale to nic. I tak wydaje mi się, że kartka wygląda bardzo fajnie. Tutaj będę jeszcze przyklejała napis. Te napisy pochodzą z takiego bloczka wycinanek, który zakupiłam w Lemon Craft już bardzo dawno temu, ale tych napisów było tak dużo, że używam je praktycznie już chyba od dwóch albo trzech lat na większość zimowych kartek, które robię, i ciągle jeszcze jest ich bardzo dużo. Właściwie to nie robię dużo zimowych kartek, więc może też to jest przyczyną. Jestem ciekawa, czy Wy robicie te kartki dla kogoś, jakby wysyłacie je komuś, te kartki takie zimowe, świąteczne, czy robicie na zamówienie, czy po prostu dajecie je komuś bliskiemu, czy robicie je tylko tak inspiracyjnie i zostają gdzieś tam u Was w, w szufladach. Jeśli ktoś chce, to chętnie poczytam, napiszcie mi w komentarzu. Ja kiedyś wysyłałam do moich znajomych wszystkich kartki. Później jakoś tak przestałam. W ogóle później robiłam mało tych kartek zimowych, takich świątecznych.
A w tym roku postanowiłam, że podaruję te kartki moim sąsiadom. Te wszystkie, które robię tutaj właśnie w ramach tej zabawy. Ja przeprowadziłam się w tamtym roku, w listopadzie, właśnie do nowego mieszkania. No i tak z niektórymi sąsiadami się już poznałam, a z niektórymi w ogóle się nie znam, z niektórymi tylko tak z widzenia. I tak pomyślałam sobie, że właśnie stworzę te kartki i podaruję. A to będzie też taki fajny pretekst do tego, żeby się w ogóle poznać i zobaczyć, z kim się mieszka, nad kim, pod kim. Teraz naprawdę ludzie się nie znają, nie widują, nie rozmawiają ze sobą. Mam wrażenie, że bardzo mało jest takich interakcji. A myślę, że to jest fajne, żeby jednak wiedzieć, żeby znać po prostu tych sąsiadów. Jak się mieszka w jednej klatce czy w jednym bloku, no to warto jest przynajmniej wiedzieć, jak ta osoba na przykład ma na imię. Wiadomo, nie trzeba się jakoś tam przyjaźnić, no ale myślę, że takie poznanie się przynajmniej odrobinkę to jest takie coś, coś, coś takiego fajnego. To jest takie dbanie jednak o, o te relacje gdzieś tam, które są między ludźmi. Jak widzicie, ja sobie przykleiłam ten napis na papier ten skrapowy, taki jasny, który jest też po, no, który klej, którym oklejałam po prostu też tą bazę. Odrobinkę go tak wygięłam i wklejam pod te kwiatuszki, żeby on delikatnie tak odstawał od tej kartki, nie był przyklejony całkiem na płasko, ale jednak nie na tyle, aby, no, na, na tyle mało, żeby zmieścił się do tej koperty. No i w zasadzie karteczka jest gotowa. Jak zawsze czekam na komentarze, dajcie znać, co myślicie, czy zrobicie swoją wersję takiej kartki. Mi się ona bardzo podoba. Całość zajęła mi dokładnie siedemnaście minut i czternaście sekund, więc wyrobiłam się w czasie. Także wszystko jest zgodnie z planem. Dziękuję, że tutaj jesteście. Do usłyszenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!